Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie wodne znaki, witam skorpionki, raczki i rybki. To nagranie jest do Was, takie spontaniczne nagranie. Kochani, będziemy dzisiaj plotkować, będziemy dzisiaj bajdurzyć, będziemy sprawdzać właściwie, co ludzie gadają na nasz temat. Więc jeśli jesteście ciekawi, to oczywiście zapraszam. Kochani, to będzie taki podgląd właśnie w to, co ludzie gadają na nasz temat, co powiadają, jakie wymyślają plotki, jakie historie, bo dosłownie wysysają z palca, a potem te historie są powielane na nasz temat. Także mam nadzieję, że Wam się to czytanie spodoba. Dobra, zaczynamy, kochani, od zodiakalnego skorpionka. Dobra, skorpionku, gotowy jesteś? Gotowy jesteś na to, żeby się dowiedzieć, co ludzie mówią na Twój temat, co gadają, jaka opinia panuje, <laughs> taka powszechna, ale nieprawdziwa, podkreślam, na Twój temat. Także zaglądamy, zobaczmy, co tam gadają o zodiakalnych skorpionkach. I oczywiście pamiętajcie, jeszcze zanim tutaj wyłożę karty, pamiętajcie, kochani, że jest to przekaz ogólny, więc te plotki mogą się tutaj nie pokrywać z faktycznym stanem. Jeśli stwierdzicie, że no, raczej to niemożliwe, że takie plotki na Wasz temat są powielane, to być może plotka właściwa jest w ascendencie, znaku księżycowym, Wenus, Mars i tak dalej. Dobra, skorpionki, karty potasowane, zaglądamy. Zaglądamy, co ci ludzie gadają na temat skorpionka. Dlaczego tak gadają? I zobaczmy, któż może gadać. No. <laughs> Dobra, skorpionek. Na temat skorpionka panuje taka opinia, panuje taka plotka, że skorpionek to wykorzystywacz. Wykorzystywacz ludzi, wykorzystywacz współpracowników i wykorzystywacz też taki romantyczny, miłosny. No. Wiecie, ja to czuję w ten sposób, że o skorpionku ludzie właśnie powiadają, że skorpionek nie współpracuje z innymi ludźmi, a raczej ich wykorzystuje, tak? Że zwala na przykład swoje obowiązki, mówimy teraz o takich zawodowych, prawda, sprawach w pracy, że zwala na przykład swoje obowiązki na innych, zwłaszcza wtedy, kiedy te obowiązki zaczynają być trudne do wykonania, że skorpionek, jeżeli widzi, że coś jest ponad możliwości skorpionka, no to bierze sobie do pomocy kogoś, jakiegoś sojusznika, jakieś wsparcie, że nie wykonuje tego samodzielnie, tylko po prostu też zwala taką odpowiedzialność właśnie za jakieś projekty, zadania w pracy i tak dalej. Jest tutaj taka opinia, pamiętajcie, plotka, plotka. <laughs> Jest taka opinia. Wiecie co, skorpionki ogólnie też, jeśli już tak wycinając te sprawy zawodowe, to tu mi się też pokazuje, że Skorpionek to jest taki trochę niemożliwy, taki ciężki charakter ma, nie? Wiecie, taki miły chłopiec, miłe dziewczę, ale no taki ciężki jak wór kukurydzy, dosłownie. Osoba, która no może troszkę zaborcza też tutaj, jest troszeczkę na wasz temat tak gadania, może troszkę taka, która jeżeli już jest z kimś, tak, mówimy teraz też o związkach romantycznych czy przyjaźniach, no to tu jest taka zaborczość, bardzo taka narzucająca się, tak, takie plotki chodzą, nie, taki ciężki charakter, ciężki charakter, no. <laughs> Także skorpionki, takie ploteczki. Wiecie, gdzieś też jest taka plotka na wasz temat, że wy w ogóle macie problemy jakieś z relacjami, wiecie, z relacjami właśnie międzyludzkimi, że z wami ciężko się po prostu dogadać, tak, a że czasami nie idzie się z wami dogadać i że czasami też zwalacie problemy swoje na czyjąś głowę, chociaż mi się tutaj nie wydaje, znając taki ogólny archetyp skorpionka, tak? Ale gdzieś są plotki, że wiecie co, skorpionek ma nieudane małżeństwo, tak, jak najbardziej, też taka plotka, że nie wiem, że skorpionek jest ogólnie ciężarem dla swojego partnera bądź partnerki, że skorpionek w ogóle ma trudny związek, że w ogóle tutaj ciężkie życie ma skorpionek, zwłaszcza takie międzyludzkie, tak? Trudno się ze skorpionkiem dogadać. Takie tutaj mamy, no i wykorzystuje innych ludzi. Taką mamy plotkę na wasz temat, moje drogie skorpionki. I dlaczego? I wiecie, tutaj ta czwórka mieczy pokazuje nam, że jeżeli chodzi o te zawodowe sprawy, tak, że ktoś tutaj plecie głupoty, że skorpion wykorzystuje innych ludzi, no to co? Być może jakiś skorpionek przebywa w tej chwili na urlopie, tak? No i po prostu zabrakło go w pracy i ktoś być może przejął obowiązki skorpionka w tym czasie, prawda? Czy na urlopie, czy na jakimś zwolnieniu i tak sobie teraz plecie, że to na pewno skorpion zrobił celowo, z premedytacją, bo mu się nie chciało pracować, tak? Więc stąd ta plotka mogła się tutaj pojawić. Kochani, te plotki, że jesteście ciężkim człowiekiem, <coughs> też mogło wynikać z tego, że właśnie skorpionek jakby się usunął, nie? Jakoś tak z życia towarzyskiego ostatnio. Zrobił sobie przerwę może od partnera czy partnerki. Może w tej chwili jesteście gdzieś na wyjeździe, wasz partner, partnerka gdzieś tam jest i stąd plotki, że ciężkie, trudne małżeństwo, albo po prostu usunęliście się z życia towarzyskiego na jakiś czas i obok skorpionek zniknął, zrobił takie mini angielskie wyjście z życia społecznego, nikomu się nie przyznał, co się dzieje i tutaj każdy mówi, że o, skorpionek się nie przyznał, gdzieś tam poleciał, gdzieś tam zniknął i przez to się trudno z nim dogadać, być może nawet nie ma z nim chwilowo kontaktu. Stąd takie, kochani, plotki. No i kto gada? Kochani, może to być ktoś z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, ale oczywiście nie muszą to być te Te znaki. Osoba, która Was bliska, Wam bliska, czy to z rodziny, może jakiś współpracownik właśnie, który teraz przejął obowiązki skorpionka. I te obowiązki, ja mam tutaj takie uczucie, że to nie jest tak, że skorpionek zwalił te obowiązki na kogoś, tak? Tylko po prostu no, pracodawca stwierdził, że skoro skorpionka chwilowo nie ma, ale skoro skorpionek jest na urlopie, na jakimś zwolnieniu, być może skorpionek ma inne zajęcia, prawda? No to komuś tutaj powierzy te zadania, żeby firma po prostu nie stała w miejscu, a ktoś tutaj snuje takie opowiastki, jaki to skorpionek jest zły, niedobry i wykorzystujący cały świat do swoich celów. Także w ten sposób skorpioneczki. I pamiętajcie oczywiście, że jest tutaj pokazana plotka, plotka wyssana z palca, która nie ma związku z rzeczywistością, ale takie właśnie słowa, takie stwierdzenia na Wasz temat są powielane. Także skorpioneczki, ja wiem o tym, że Wy oczywiście nie wykorzystujecie ludzi do swoich celów, absolutnie. Ja wiem, że to plotka naprawdę, no, to taka rasowa już, <laughs> można powiedzieć, ale ja zawsze stoję na stanowisku, żebyśmy żyli po swojemu, żyli według swoich zasad, a ludzie niech gadają, niech mają o czym gadać. Także trzymajcie się cieplutko, trzymam za Was kciuki, a ja przechodzę do kolejnego znaku. Raczku, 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 przyszła kolej na Ciebie, pora na plotki na Twój temat. Dobrze, Raczusiu, zaraz zobaczymy, co ludzie gadają na Twój temat, dlaczego tak gadają, po co tak gadają, po co snują takie dziwne opowiastki, legendy. Za chwileczkę tutaj zajrzymy. Oczywiście pamiętajcie, taki ogólny jest to przekaz, troszkę traktujcie też rozrywkowo <laughs> ten przekaz. A jeśli stwierdzicie, że no raczej niemożliwe, żeby takie rzeczy, takie głupoty gadali ludzie na Wasz temat, drogie raczki, to zapraszam do ascendentu, znaku księżycowego, Wenus, Mars, być może tam jest plotka właściwa, ale zobaczmy tutaj w tym słonecznym znaku, co tutaj ludzie mają do powiedzenia na temat słonecznych raczków. Dobra, zaglądamy, kochani. Zaglądamy. Co ludzie mówią na temat raczka? Dlaczego? I kto? <laughs> No tak, no tak, no tak. Dobra. Raczek tu mi się pokazuje, kochani, jako człowiek sukcesu, taka troszkę wschodząca gwiazda. Coś się udało Raczkowi osiągnąć ostatnio w życiu. Troszkę świeci w towarzystwie. No i co? No i co ludzie mają na ten temat do powiedzenia? Że na pewno to nie stało się ciężką pracą Raczka, tylko na pewno, pamiętajcie, to jest taka plotka, na pewno Raczek kupił sobie swój sukces, kupił sobie swoje powodzenie. O ile da się kupić takie rzeczy, tak? Ale dosłownie ktoś tutaj uważa, że Raczek przekupił jakieś osoby bądź jedną osobę, żeby zdobyć jakąś pracę, żeby zdobyć jakieś stanowisko, czy jakiś wymarzony etat, tak? Czy jakiś wymarzony etat.
Tak, że raczek wiedział, gdzie się zakręcić, obok kogo się zakręcić. No i wyciągnął z kieszeni, nie wiem, worek pieniędzy, czy tam jakieś sztabki złota i powiedział, słuchaj, załatw mi tę robotę, nie? W ten sposób mi się tutaj pokazuje, no, takie ploteczki, nie? I teraz, że niby taka wschodząca gwiazda, nie? Z tego raczka, że jemu się w życiu powodzi, nie wiem, kupił sobie raczek samochód, zrobił sobie tatuaż jakiś, kurczę, na pół ręki, prawda? Nie wiem, zmienił mieszkanie, zmienił pracę, zmienił jakieś stanowisko, być może przejął jakieś kierownicze stanowisko i na pewno raczek tutaj dokonał tego tylko i wyłącznie w ten sposób, że miał na to pieniądze, tak? Że było go po prostu stać, tak? Tak, że było go po prostu stać, takie przekupstwo mi tutaj ludzie próbują raczkowi za wszelką cenę wmówić, tak? Wiecie, i tu też nie, wiecie, tu nie musi chodzić tylko o takie zawodowe czyste sprawy, może chodzić również o jakieś rodzinne, nie wiem, bo może raczkowi się teraz w rodzinie bardzo powodzi, prawda? Nie wiem, jakieś tutaj na przykład pojawiła się gdzieś ciąża, a ktoś tutaj twierdzi, że no to na pewno musiało być też przekupywanie jakichś lekarzy i tak dalej, bo raczek się może żalił, że ma problemy z zajściem w ciążę. Nie wiem, może zdobył jakąś partnerkę bardzo piękną lub partnera cudownego, przystojnego i tutaj ludzie powiadają, że no kurczę, może ma pieniądze, nie, to sobie tutaj może szaleć z takimi pięknymi ludźmi. Tak, takie tutaj plotki na wasz temat chodzą, moje drogie raczusie. No, tylko wiecie co? Dlaczego? Kochani, dlaczego? Tu mi się troszkę pokazuje, że no faktycznie temu raczkowi tu się powodzi, temu raczkowi gdzieś sytuacja się poprawiła w jakiejś sferze życia, ale ja tutaj, wiecie co, wyczuwam nakład finansowy wasz własny. Wyczuwam, że być może, nie wiem, raczek miał długi. Udało się temu raczkowi te długi spłacić. I dzięki temu, że już, prawda, ta rata comiesięczna odpadła, no to raczka po prostu było stać na to, żeby sobie odłożyć na jakiś nowy samochód, prawda, kupić sobie tą nową garsonkę, czy tam garnitur, czy te buty. Odmroził sobie też, może jakiś raczek właśnie miał jakieś zamrożone takie pieniądze, które odmroził ze względu na to, że trzymał sobie po prostu na czarną godzinę i ktoś to po prostu widzi i jemu się wydaje temu komuś, że no to na pewno tak nie jest, że miał raczek, tylko nagle po prostu sobie kogoś tutaj przekupił, tak? Przekupił. Ja tu też wyczuwam, kochani, nakład finansowy, jakiś nakład finansowy w jakąś działalność, w jakąś może zmianę właśnie miejsca zamieszkania. Raczek to zrobił własną pracą, nawet troszkę na tym tracąc, chociaż no, tak z wierzchu dosłownie może to wyglądać w ten sposób, że wszystko się pięknie powodzi, a tu jednak troszkę trzeba było jeszcze nawet dołożyć, a być może nawet jakieś straty. No ale ludzie widzą, co widzą, chcą widzieć, co chcą widzieć i gadają, co chcą gadać, tak? Także stąd tutaj takie ploteczki, że Raczek przekupuje nie wiadomo kogo, tylko po to, żeby tutaj się pokazać z jak najlepszej strony, tak? I kto to może mówić? Kochani, może to być ktoś z trygonu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik, ale oczywiście to nie muszą być te znaki. Może to być kobieta, ale to nie musi być kobieta, wiecie, może być również mężczyzna z taką troszeczkę, wiecie, z takim charakterem troszkę kobiecym, ale może to być, wiecie, ktoś z typu były partner, była partnerka, albo osoba, która bardzo chce wiedzieć na temat raczka dużo rzeczy, osoba, która nie tyle może chce, ona musi wiedzieć na temat raczka, bo ona musi się mieć na baczności z jakiegoś, mam wrażenie, z jakiegoś powodu. Mam wrażenie, że ta osoba z jakiegoś powodu właśnie troszkę się boi, obawia się raczka i zastanawia się też właśnie, skąd ten sukces, dlaczego ten sukces. Może osoba jakaś, która była na poprzednim stanowisku w waszej tej pracy, którą teraz zdobyliście, tak? I ona tutaj mocno obserwuje i nie wierzy w to, że skoro tej osobie na tym stanowisku nie wyszło, to nie wierzy, że drugiej osobie mogło wyjść z powodu umiejętności. I tak sobie tutaj tak plecie, plecie bzdury, jak mało który <laughs> dosłownie, tak? Taki to macie takiej w swoim życiu raczki jakiegoś takiego typowego osiedlowego monitoringa, czy to w pracy, czy to właśnie w miejscu zamieszkania, który po prostu musi dużo wiedzieć na wasz temat i co się nie dowie, to se dopowie, nie? Także tutaj na to uważajcie. Także raczki, takie ploteczki na wasz temat i oczywiście pamiętajcie, że plotki są plotkami, ludzie zawsze będą gadać, będą tutaj opowiadać o nasze różne historie, najczęściej to jest wszystko pokierowane właśnie albo brakiem informacji, albo jakąś zazdrością lub też jakąś zawiścią ludzką, ale pamiętajcie, żyjmy zawsze uczciwie, żyjmy zawsze po swojemu, a ludzie nie gadają, a jeszcze najlepiej, żeby mieli o czym. <laughs> Także raczusie, taka ploteczka. No i co, trzymam za Was oczywiście kciuki, żyjcie sobie uczciwie, spełniajcie się i realizujcie swoje marzenia. Niech ta gwiazda wschodzi dalej, nie? Niech raczek wschodzi dalej. Także trzymam za Was kciuki, a ja przechodzę do kolejnego znaku. I rybeczki moje piękne, rybeczki moje piękne, przyszła kolej na Was, będziemy plotkować na Wasz temat. <laughs> Dobrze, rybeczki, za chwileczkę zobaczymy, jakie plotki ludzie powielają na Wasz temat, rybeńki moje złote. I pamiętajcie oczywiście, że to jest taki przekaz ogólny, traktujcie troszeczkę rozrywkowo ten przekaz, ale jeśli twierdzicie, że no raczej nie ma możliwości, że takie rzeczy akurat ludzie opowiadają na Wasz temat, zapraszam do ascendentu znaku księżycowego Wenus, Mars, być może tam jest plotka właściwa. Także co? Gotowi na tą plotkę na Wasz temat, rybeczki? Zobaczmy, zobaczmy, coż tam, jak ta ludzka wyobraźnia poniosła ludzi właśnie w sprawie rybek. Uhuhu, no to poniosło. <laughs> No to poniosło i zobaczmy, kto gada. Dobra, to poniosło wyobraźnię. Pamiętajcie, kochani, że my tutaj mówimy o plotkach wyssanych z palca, czyli że To są takie informacje, które no raczej nie powinny mieć przełożenia w rzeczywistości, tak? Dobra, no i co gadają ludzie? Tak sobie mówię, że poniosła fantazja, bo wiecie co? Ludzie powiadają, że rybka ma konflikt z prawem. Istniejący konflikt z prawem, czyli jakieś kłopoty sądowe, urzędowe, czy tam administracyjne, że rybka się z kimś ostro kłóci, że rybka ma być może toczącą się sprawę w sądzie, ale taką, której nie jest w stanie, znaczy wygrać. Że ktoś tutaj atakuje rybki lub rybka atakuje kogoś, zakłada ciągle, jest taka zadziorna, zakłada komuś ciągle sprawy w sądzie i w ogóle szuka wszelkich rozwiązań, wszelkich problemów, nawet tych między sąsiadami czy między rodziną, tylko i wyłącznie od razu idzie z pozwem do sądu, tak? Tutaj szuka takiego rozwiązania. Ogólnie właśnie rybeczki tutaj taka ploteczka, że rybeczka ma problem. <laughs> Problemy z prawem, przede wszystkim konflikty z prawem jakieś, tak? Jeśli nie, to ogólnie rybeczki na Wasz temat panuje taka opinia wśród niektórych ludzi, że no dobra, niby rybki są fajne, nie? Że ogólnie wszystko nie jest tak źle, że wszystko jest okej, no że rybeczka ma takie swoje, wiecie, poukładane, zrównoważone, spokojne życie i jest spokojna, poukładana, bardzo rzeczowy człowiek. Tutaj też mi się pokazuje tutaj w tych kartach, ale ludzie uważają, że rybka ma pewne takie swoje odchyły, nie? Takie swoje odchyły, że nagle z tego zrównoważonego, spokojnego człowieka w ułamku sekundy rybka zamienia się w bardzo konfliktowego, buntowniczego człowieka, tak? Że bardzo łatwo wyprowadzić rybki z równowagi, że bardzo łatwo po prostu stwierdzić, że nawet rybka jest ciut taka szkodliwa społecznie i ma troszkę taki niezrównoważony charakter i wybucha z byle iskierki. I dobra, i rybki, i dlaczego ludzie mogą to powiadać? Wiecie co, jeśli chodzi o te sprawy, <laughs> niby właśnie konflikty z prawem, no to mam tutaj wrażenie, że gdzieś ktoś Was widział, kiedy szliście do jakiegoś urzędu bądź właśnie do sądu z jakimś dokumentem w ręku, nie wiem, rozmawialiście gdzieś tam na ulicy z jakimś policjantem czy policjantką, z jakimś urzędnikiem bardzo długo siedzieliście gdzieś tam w gabinecie i prowadziliście jakieś poważne, zagorzałe dyskusje i nikt nie zweryfikował tego, że po prostu rybka po prostu sobie z kimś rozmawiała, bo to był znajomy, znajoma, bo po prostu poszła do tego sądu złożyć jakiś wniosek, prawda? Może coś tam rybka się dowiadywała na jakieś ważne tematy, no bo wiadomo, czasami my jako przeciętni ludzie nie zawsze mamy jakieś tam wykształcenie prawnicze, urzędnicze i tak dalej i czasami niektóre dokumenty po prostu nie wiemy, jak wypełnić i sobie po prostu rybka gdzieś tam szła, ktoś tam rybkę zobaczył i od razu konflikt, na pewno ma już jakieś sprawy sądowe, bo po co ona do tego sądu poszła. Także tutaj mam takie informacje, tak?
No i co? Jeśli nie takie sprawy, to rybeczki, być może faktycznie Wy czasami mówicie za dużo do niektórych ludzi, tak? Zanim pomyślicie, to już dawno powiecie, ale ogólnie tu jest pokazane, że czy niezrównoważona ta rybka. Chodzi o to, że ludzie nie bardzo rozumieją, że rybka się dowiaduje, że rybka dużo myśli i jeżeli ktoś coś mówi do rybki, to rybka bardzo musi wiedzieć, czy to jest prawda, czy to jest nieprawda. To musi być namacalne i przez to właśnie komuś się wydaje, rybka zadaje niewygodne pytania po prostu czasami i ludzie od razu robią, że rybka jest jakaś tutaj, wyprowadza się z równowagi. Prędzej kogoś wyprowadza z równowagi, aniżeli sama rybka. Także tutaj takie ploteczki na Wasz temat się gdzieś powielają. <laughs> No i co rybeczki, kto gada? No kochani, może być ktoś to z trygonu ognia, baran, lew lub strzelec, ale to nie muszą być te znaki, ale z pewnością mi się tutaj pokazuje osoba przede wszystkim, przed którą się nie otwieracie. Osoba, przed którą się wręcz bronicie, tak? Mam takie wrażenie, która próbuje wyciągnąć od Was informacje, a Wy te informacje za wszelką cenę chcecie utrzymać właśnie dla siebie, bo tu mi się pokazuje w tej karcie osoba typu właśnie, ten typowy bajdziarz, takie, to lubi takie banialuki pleść, nie? Lubi jakieś banialuki, czy kobieta, czy mężczyzna, nie wiem, ale osoba, nie jesteście blisko z tą osobą. Nie jesteście blisko z tą osobą, ale taka osoba, która po prostu ciągle jest na czujce. Właściwie nie tylko Was obserwuje, mam wrażenie, że obserwuje niemal cały świat, ale może jesteście sąsiadem z naprzeciwka, czy coś takiego. I przez to sobie tutaj snuję takie opowieści na temat rybek. No i dobra rybki, takie ploteczki na Wasz temat krążą, dość niegroźne, ale wiecie, czasami wkurzające, prawda, irytujące. Ale ja zawsze stoję przy stanowisku, że jeżeli sobie żyjemy uczciwie, jeżeli jest wszystko ok, to żyjmy sobie dalej, a ludzie nie gadają, a my dajmy im naprawdę powody do gadania. <laughs> I tego Wam oczywiście, rybeczki, życzę, trzymam za Was kciuki. No i okej, kochani, na tym kończymy to nagranie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że troszeczkę pokazało <laughs> kto, co i dlaczego na nasz temat. I co? Widzimy się oczywiście niebawem w kolejnych nagraniach. Ja się żegnam grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!